Witajcie. Dzisiaj jest trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest to pierwszy dzień startu sezonu na Camp na Wydmie. Jak co roku chcemy Was zaprosić na spacer, żeby Wam pokazać nasz kemping i żebyście zobaczyli, co zmieniło się od zeszłego roku. Tak więc zapraszam, pokażemy. Wchodzimy w część, która w zeszłym roku nazywała się strefą Camp. W tej chwili jest już podzielona na parcele. Zmieściły nam się tu zarówno parcele na kampery, przyczepy kempingowe, ale nie zapomnieliśmy o tych z Was, którzy podróżują namiotami, z namiotami, przepraszam. I stworzyliśmy parcele przeznaczone, dedykowane pod namioty. Udało nam się wygospodarować dość duże te parcele, bo zauważyliśmy, że Wasze namioty nieco, e, zrobiły się nieco większe, więc mamy trzy parcele namiotowe. E, przy parcelach piękna ścieżka, żeby było wygodniej Wam e, tutaj dotrzeć. Ścieżka oświetlona. Parcele oczywiście z możliwością podłączenia się pod prąd, bardzo blisko ujęcie wody, e, a punkty sanitarne zabez-, zabezpieczą zmywalnie do naczyń i inne potrzeby. Tu na przykład mamy parcelę dla kamperów. E, wszystkie nasze parcele, przypominam, są utwardzone podjazdy, wypoziomowane. Każda parcela ma, wyposażona jest w słupek przyłączeniowy, e, który pozwala Wam podłączyć zrzut szarej wody. Macie przyłącza elektryczne zabezpieczone dwoma rodzajami wejść, żeby na pewno udało się podłączyć. Nowością na tej części jest przyłącze telewizji satelitarnej, jeżeli takowe będziecie potrzebować. Zapraszam dalej. Tutaj ponownie widzicie przebudowaną część pola, która debiutuje w, w tym roku. Trawka nam jeszcze wschodzi, ale do pełnego sezonu gwarantujemy, że będzie, e, ładnie już zagęszczona. No i tutaj wchodzimy w taką przestrzeń, która, którą zrobiliśmy nieco inaczej. Mianowicie już zauważyliście, że parcela wyznaczona jest w całości wypoziomowana geokratą i jest, e, wyścielona takim dekoracyjnym kamieniem. Mm, jesteśmy sami ciekawi, czy, czy bardziej będziecie preferować, e, naturalnie stanie na trawie, czy ten kamień da Wam wię-, większą poczucie czystości. Takich parcel mamy tutaj kilka. E, oczywiście cały plac jest, e, w tej chwili już oświetlony, nie zapomnieliśmy o tym. E, te parcele, które są po tej części właśnie też posiadają przyłącza do telewizji sat-, satelitarnej. E, zapraszam dalej.
Pamiętajcie, że na naszym polu często prosimy Was, aby Wasze samochody stanęły w konkretnym miejscu. Broń Boże, nie jest to w żaden sposób nasze widzimisię, tylko pole znajduje się na prawdziwej wydmie, czyli dosłownie troszeczkę pod powierzchnią tej pięknej trawy jest biały piasek i stawanie na wyznaczonym miejscu, na utwardzonym trapie jest dla nas bardzo ważne, ponieważ nie zakopiecie się i nie popsujecie nam parceli. Tu na przykład jest stworzona parcela, gdzie pomyśleliśmy o tym, że możecie przyjechać na dwa składy i rozłożyć się do siebie, tak żeby mieć ogródki ze sobą, ale można stanąć też odwrotnie, czyli nie widzieć ogródka sąsiada. Zapraszam dalej. Tą część znacie, tutaj za wiele się nie zmieniło. Nasze boisko do siatkówki, często wykorzystywane też do innych sportów. Plac zabaw dla dzieci, duży, przestronny, posadowiony na, na naszym wydmowym piasku. Większość parceli, jak widzicie na naszym polu, to jest jednak parcele trawiaste, zazielenione. Chciałbym tutaj jakby poprosić Was o coś, a mianowicie o to, jeżeli sami chcecie korzystać z takiej pięknej parceli, zielonej, ładnie zakrze- zakrzewionej, to jeżeli musicie rozkładać podłogę przy swoim kamperze lub namiocie, pomyślcie o podłodze, która oddycha, która jest paroprzepuszczalna, tak żeby nie sparzyć trawy, bo osoba, która przyjedzie po Was, będzie mogła się również cieszyć taką zielenią. Zapraszam dalej. Jedną z opcji, którą macie również na naszym polu, to jest możliwość wynajęcia przyczepy od nas. E, fantastyczna sprawa, ponieważ nie musicie jej tutaj przywozić, nie musicie jej tutaj przyciągać, może nawet nie musicie jej kupować, a chcecie sprawdzić, jak się w takiej przyczepie nocuje, to to jest, proszę bardzo, nasza przyczepa na wynajem. Możecie ją zarezerwować, wynająć. E, nowa przyczepa, także myślę, że jej stan i wyposażenie spełni Wasze oczekiwania. Klimatyzowana, ogrzewana, podłączona do wody bieżącej, podłączona do kanalizacji, więc prawie samoobsługowa. Także do przyczepy może, może maksymalnie wejść pięć osób z pięcioma miejscami sypialnymi. Zapraszamy rodziny, zapraszamy pary. Jesteśmy gotowi do złożenia Wam oferty. Rezerwujecie tą przyczepę oczywiście w recepcji naszej, możecie zrobić to telefonicznie, ale tutaj przypomnę, że tą przyczepę jesteście w stanie zarezerwować również online. Ok, skoro z prezentacją naszej przyczepy już się zapoznaliśmy, zapraszam dalej. Na tej części pola również wielu zmian nie było.
Wynika to też między innymi z tego, że cenicie sobie taki układ, jaki obecnie jest. No i przechodzimy tutaj do narożnika naszego północnego, do parcel, które bardzo lubicie, bo są blisko wyjścia na plażę. Aczkolwiek z każdego miejsca na naszym polu do plaży macie naprawdę prawie tyle samo albo o pół minuty dłużej, e, jeśli chodzi o dojście. E, nie wiem, czy pamiętacie, tu były parcele plażowe, e, parcele, które miały wysypany piasek. E, postanowiliśmy to zmienić, wróciliśmy do tradycyjnej formy, czyli zrobiliśmy parcele trawiaste, e, zasialiśmy trawkę, e, wypoziomaliśmy e, jeszcze raz podjazdy. E, Większość jednak sugestii była taka, że ta forma się bardziej sprawdza. Furtka na plażę, którą już Wam pokazywałem. E, Mamy strefę, którą nazwaliśmy pit stop. Dedykujemy to miejsce specjalnie rowerzystom i nie ukrywam, że nie robimy na tej strefie rezerwacji, tylko trzymamy to do, miejsce dostępne dla Was, dla tych, którzy podróżują e, trasą mm, e, rowerową R dziesięć wzdłuż wybrzeża i szukają noclegu. Chcemy, żebyście zawsze mogli się u nas zatrzymać. Przygotowaliśmy takie miejsce, gdzie jesteśmy w stanie e, sześć osiem osób, cztery namioty małe e, ulokować i, i możecie sobie wygodnie u nas odpocząć. A teraz zapraszam, zobaczycie, jak wygląda nasza strefa spa w tym roku, co zmieniliśmy, co udało nam się jeszcze e, tutaj zrobić. A o tym wszystkim powie Wam Michał.
Witajcie, mam na imię Michał i oprowadzę Was po naszym małym, aczkolwiek bardzo klimatycznym spa. Zapraszam Was ze sobą. Tutaj mamy tarasy słoneczne, które w słoneczne dni pozwolą Wam się wygrzać. Wejścia do naszego spa e, strzeże nasz smok. Tutaj znajdziecie prysznic, w którym będziecie mogli się spłukać. Z tyłu jest również e, przebieralnia, w której na spokojnie będziecie mogli się przygotować do seansu. Tutaj zaprosimy Was do jacuzzi oraz naszej saunki. Zaproszę Was ze sobą do środeczka, jak i również pochwalimy się przepięknym widokiem na całe obozowisko naszego kempu, które jest dostępne tylko z tarasu widokowego w naszym spa.
Na koniec Waszej wizyty w naszym spa zaproszę do rezerwacji również telefonicznej w naszej recepcji, ponieważ nasze terminy się dosyć mocno rozchodzą, więc zapraszamy do rezerwacji w przód.
Super. Super, dziękujemy Michałowi. Widzieliście nasze spa, udało nam się troszeczkę je zmodernizować pod sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Mam nadzieję, że spodoba Wam się, a gwarantuję, że wieczorną porą klimat i ten czas spędzony w tym spa naprawdę warto. Także jak Michał powiedział, zapraszamy Was do rezerwacji. Przypominam, że zasadą korzystania ze spa u nas jest spa otrzymujecie na wyłączność, czyli dokonujecie rezerwacji, wybieracie sobie dzień i godzinę i ta godzina jest do, wyłącznie do Waszej dyspozycji. Nie ma tutaj innych klientów, jest pewna taka indywidualność. Zapraszam dalej. Dalsza część pola po tej stronie też nie uległa zmianie. Ona była przebudowana rok wcześniej, więc jest też jakby świeża. To, co zrobiliśmy, to zawsze dbamy o to, żeby odnowić trawę, żeby była piękna. Wracam jeszcze raz z tą prośbą do Was, jeżeli korzystacie z namiotów, z podłóg, które zabezpieczają Waszą przestrzeń przed kamperem, prośba o to, żebyście użytkowali podłogi, które są paroprzepuszczalne, które oddychają. Pozwolicie, żeby ta piękna zieleń też została dla innych, tak? Tutaj możemy się rozejrzeć i tutaj podobnie. Widzimy parcele dla kamperów, ale przechodzimy do miejsca, w którym znowu pojawiają się nam miejsca dedykowane dla namiotów. Po mojej lewej stronie mamy trzy parcele namiotowe i po stronie prawej również znajdziemy miejsca dla namiotów. Zapraszam dalej. Może wykorzystam ten moment i powiem Wam, pewnie już to wiecie, albo może na naszej stronie internetowej spostrzegliście to, że nasz kemping jest obsługiwany przez system, który w pełni pozwala Wam dokonać rezerwacji online, e, sprawdzić dostępność miejsca, e, wyliczy Wam konkretną, konkretnie cenę, którą będziecie musieli zapłacić za pobyt, więc zachęcam do tej formy, bo jest ona dostępna dwadzieścia cztery godziny na dobę i bardzo szybka, no i sprawna, więc polecam. Zbliżamy się do Do takiego centrum naszego kempingu, centrum życia. Mamy tutaj, przypominam Wam o budynkach sanitarnych. To jest budynek też nowy budynek sanitarny, który powstał w zeszłym roku, damsko-męski, z prysznicami, z toaletami. Jest tutaj specjalne miejsce dla matek z dziećmi. No i przechodzimy do naszego baru. Nasz bar nazywa się Smak Wydmy. Ciekawe, czy ktoś z Was pamiętał. Serwujemy zarówno śniadania, serwujemy obiady. W barze napijecie się czegoś ciepłego, ale posmakujecie też lokalnych trunków, jak nasze regionalne piwo. Polecam. Zapraszam dalej. Przechodzimy centralną ulicą, uliczką, może nie ulicą, uliczką centralną naszego kempingu. Oczywiście, jak wiecie, wyposażeni jesteśmy zarówno w kopertę do zrzutu szarej wody, jak również system opróżniania kaset chemicznych do Waszej dyspozycji. Prysznice letnie na zewnątrz, ale z ciepłą wodą. Wracając z plaży możecie się spłukać ze słonej wody, bardzo wygodne. Jest tam też myjka dla psów, możecie swojego pupila. Może zerknijcie do naszej, naszego budynku sanitarnego, jak to wygląda. Przypomnijcie sobie, staramy się, aby tu zawsze było czysto i pachnąco, więc myślę, że będziecie usatysfakcjonowani. Na koniec niespodzianka, czyli nowa rzecz, która powstała u nas na polu, mianowicie sala gier. Zapraszam Was do środka. Wejdźcie sobie zobaczyć. W zeszłym roku było to, e, mieliśmy te elementy na świeżym powietrzu. E, w przypadku jakiejś wietrznej pogody, lekkiego deszczyku, automatycznie część z Was rezygnowała z korzystania z tych funkcji. E, a w tej chwili zbudowaliśmy pod to specjalną wiatkę, altanę. Jest tutaj cicho, spokojnie, deszcz nam nie groźny, jeśli w ogóle wystąpi, bo oczywiście w Łebie nigdy nie pada. E, nowością, e, nowość to jest ten stół, piłkarzyki, ping-pong, a tutaj jeszcze, jeszcze w trakcie organizacji, ale chcemy zorganizować taki kącik dla najmłodszych, gdzie sobie usiądą, porysują, pobawią się zabawkami. Myślimy też, że w sezonie oczywiście będziemy puszczać Wam regularnie jakieś bajeczki z rana. Także tą nowością pomalutku kończymy, a na koniec jeszcze będzie dla Was niespodzianka, a mianowicie, a zobaczcie, jak wygląda nasz kemping nocą.
Damian, a może niech sami przyjadą i zobaczą?